Siemandero, siemandero, witam was w kolejnym filmie i w dzisiejszym filmie mam dla was prezent od Green Way-a, żebyśmy zobaczyli, co jest w środku, także otwieramy. Także otwieramy pudełeczko. No, folię na początku. I mamy dla was oto takie smycze z napisem Green Way. Proszę bardzo, zobaczcie sobie. Mi się wydaje, że fajny prezent na taki zaczask. Tych smyczy mamy trochę, także zobaczcie. Mamy dla was jeszcze takie długopisy z Green Way-a. Proszę bardzo. Też dość sporo tych długopisów jest. Fajnie. A to co takiego? Ha! Bryloczki z Green Way-a. Zobaczcie. Jakie fajne. Bryloczki. Mamy dla was jeszcze takie karty. Nie wiem, co to dokładnie jest. Aha, zasłoń kamerkę, schroń swoją prywatność. Tego jest tak mnóstwo. Mamy dla was jeszcze takie kalendarze. Jeden otworzymy z ciekawości, jak to wygląda. Taki notatnik, bardziej bym powiedział. Ale fajny prezent moim zdaniem. Są oczywiście takie naklejeczki jeszcze. Fajny, fajny prezent mi się wydaje. Te notatniki mamy 3. I mamy ostatni prezent. To są chyba reklamówki. Oto takie z Green Way-a. Super reklamóweczka. No i zobaczcie, jakie mamy dla was prezenty. Oto taką reklamóweczkę mamy. 3 kalendarze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć tych bryloczków. 2, 4, 6, 8, 10 długopisów. No i mnóstwo smyczy. No i te kartki jeszcze.
I wiecie, co w tych kartkach jest? Tego jest mnóstwo. Są po prostu takie malutkie naklejeczki Green Waya. Zobaczcie, jak mój palec wygląda. Pewnie zastanawiacie się, jak można dostać taki prezent od nas. Od nas, czyli ode mnie, od Michała na Prąd po Polsce. Zapraszam Was na jego kanał. Będziemy to razem po prostu, raz u Michała, raz u mnie na kanale będziemy po prostu takie rzeczy rozdawać. Jeszcze nie wiem dokładnie jak. Na bieżąco będziemy Was wszystkie informować. Chyba, że macie po prostu jakiś lepszy pomysł, jak można to Wam dać, przekazać taki prezent od naszego, no, od tak naprawdę Green Waya. Za niedługo też będziemy mieli dodatkowe właśnie jeszcze prezenty dla Was od EV Klub Polska. Mają być jakieś naklejki, to co wiem, mają być takie wyznaczania czasów, ile się będziemy ładować, tam będzie, ile będziecie stać na parkingu i tak dalej. Takie coś też czekam na taki boksik od EV Klubu. Po prostu oglądajcie nas na bieżąco, jak będziemy wiedzieć, jak to będziemy rozdawać, czy to będzie w pojedyncze takie przedmioty, czy po prostu gdzieś się spotkamy, czy po prostu będzie to taki paczka, taka w parę rzeczy, po prostu nie wiem jeszcze totalnie. Jak macie jakiś lepszy pomysł, to wpiszcie w chęciach w komentarzu, na pewno to rozpatrzymy. I oglądajcie nas na bieżąco, to na pewno będziecie wiedzieć, jak można takie coś dostać. Także dzięki za film i miłego. Dziękujemy oczywiście Green Wayowi za prezenty dla Was.